Dzień dobry. Dzisiaj Państwu przedstawiamy B M W z serii siedem dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Tutaj z silniczkiem dwa i osiem litra, e, o mocy stu dziewięćdziesięciu trzech koni. I tak, jest to jednostka sześciocylindrowa i została tutaj zamontowana instalacja Lovato, e, Fast. Jest to włoski zestawik kompletny. I tutaj tak, na pierwszym planie widzimy reduktor z filtrem fazy ciekłej. Tutaj w sobie ma wbudowany filtr. Tutaj powyżej mamy filtr fazy lotnej. Tutaj mamy dwa komplety wtryskiwaczy po trzy. Komputera nie widać, akurat komputer gazowy jest tutaj w skrzynce schowany, e, razem przy komputerze benzynowym, tylko wystaje nasze złącze diagnostyczne. I tak, e, duże auto dużo pali. Spalanie benzyny tutaj na poziomie czternastu litrów, nikogo więcej nie dziwi. Po montażu L P G mamy spalanie gazu na, w okolicach szesnastu litrów, czyli oszczędność na każdy przejechany tysiąc kilometrów mamy około czterystu złotych. I tak, e, koszt przejechania tysiąca kilometrów na benzynie jest to sześćset pięćdziesiąt złotych, na L P G już tylko dwieście pięćdziesiąt. Przejdźmy do przełącznika. Przełącznik w aucie mamy zamontowany tutaj na lewym słupku, obok otwierania, e, tylnej klapy. Jest on niewidoczny z zewnątrz, a jednocześnie bardzo dobrze widoczny z poziomu kierowcy. Mhm. Teraz tak, e, wlew. Wlew w aucie mamy zamontowany oczywiście pod klapką. Jest tutaj dwuczęściowy wlew. Dokręcamy, dokręcany, odkręcamy koreczek i w, w jego miejsce wkręcamy odpowiednią końcówkę, jaka nam jest w danym momencie potrzebna. Jeżeli jesteśmy za granicą, to wkręcamy odpowiednią dla danego kraju. Jeżeli nasz tutaj auto użytkowane jest tutaj, więc nasza typowa włoska końcóweczka. I teraz tak, zbiornik w aucie jest zamontowany w miejscu koła zapasowego. Dużo wnęka i duży zbiornik. Jest tutaj zbiornik siedemdziesięciopięciolitrowy, co daje nam około sześćdziesięciu litrów gazu i zasięg blisko trzystu siedemdziesięciu kilometrów. Więc jak na tego typu auto to jest bardzo dobry wynik. Teraz tak, koszty. Eee, cena takiego zestawu w tym aucie, czyli instalacji Lovato Fast, jest to trzy tysiące osiemset złotych. I zwrot nastąpi po około dziewięciu tysiącach pięciuset kilometrów, więc naprawdę, naprawdę szybko. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmy.